Pomelody prezentuje Mama Lama.
Ta Dorotka, ta malusia, ta malusia tańcowała.
Pozwól rozwijać się wyobraźni Twojego dziecka. Tylko dobra muzyka w aplikacji Pomelody. Pobierz i wypróbuj za darmo.
Wprowadziłam do mm, użytku książeczkę, która nazywa się I'm a Big Brother Now.
Aha, dobra, wywalamy ją z, z, z naszej sypialni, bo on jest teraz, wiecie, zamieniliśmy sobie na lepsze dziecko.
Mhm. Czyli co, myślisz, że możemy być głośno przy takim dziecku? On, a on tak, nie, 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 trzeba być cicho, bo baby się boi z, tam z krzyków.
Mhm. Po jakiejś pół godzinie czy coś, a ona zrobiła bye bye, że już możesz iść, było mm-hmm.
Mhm.
bardzo fajnie, dzięki za twoją wizytę.
<laughs> Umniejszałam trochę tym dzieciom, w sensie, no one no nie mogą, no.
No tak, no nie mogę. Ty już możesz, bo ty już jesteś duży, wow, super.
Ty możesz, a one nie.
Teraz to jest nowy dzieci, nie dotykaj, nie chodź, nie, nie kaszlnij na niego, nic ci nie, nie może, nie może, nie może.
Mhm. No, bo nie chciałem, żebyś się męczyła, bo masz baby in the belly teraz. Więc to tak, o.
O. Gdy pojawia się rodzeństwo? Dzisiaj rozmawiamy o tym, e, jak ułatwić sobie e, przyjście nowego członka rodziny mm, do naszej rodziny. trzydzieści razy powiedziałam rodziny. Dlatego, że można to sobie troszeczkę ułatwić. Wszyscy się trochę boimy, jak my zareagujemy na nowego członka rodziny i jak szczególnie jak zareaguje to starsze, które przez...
Mhm. Mhm.
Szczególnie jak to drugie się chyba pojawia, jak on, zare- on lub ona zareagują, kiedy nie będą już pępkiem świata, jedynymi i jakby be- chcąc, nie chcąc, będą musieli troszeczkę przynajmniej pójść, nie w odstawkę, to brzmi źle, ale trochę, ale tak.
Mhm. Jedynymi, bądź... Mhm. Mhm. Ale tak. <laughs>
E, więc my będziemy mówiły o tym, jak to u nas wyglądało. Ekspertkami nie jesteśmy, ale robiłyśmy jakieś rzeczy, które rzeczywiście u nas zaowocowały pozytywnie, więc um, take it away.
Mhm. Mhm.
Ile Antek miał, kiedy pojawił się Stefan?
Dwa lata. Dwa lata różnicy jest równo.
E, jak, jak zareagował, jak mu powiedziałaś, że jesteś w ciąży?
No właśnie, nie pamiętam, żebym zrobiła z tego jakiś taki big deal, jakieś takie ogłaszanie w ogóle.
O! Mhm.
Wiem, że na pewno nie powiedziałam mu, jak tego brzucha nie było widać, bo to uważałam za zbyt abstrakcyjne, żeby tłumaczyć, że jest.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc ten brzuch już był naprawdę gigantyczny. I wtedy wprowadziłam do mm, użytku książeczkę, która nazywa się I'm a Big Brother Now.
Ty książkowo wszystko załatwisz.
Czyli jestem teraz, wszystko książkami załatwiam. I to była moja jedyna pomoc i jedyna taka jakby koncepcja przygotowania go na to, że coś takiego się wydarzy i jak to będzie wyglądało.
Mhm. Mhm.
Nie rozmawialiśmy o tym tak zupełnie z kosmosu, tylko zawsze rozmawialiśmy przy okazji tej książeczki.
Mhm. Mhm.
Ja się upewniałam, że on rozumie, co tam jest napisane i jakby Dopowiadałam jeszcze historię.
Hmm.
Ta książeczka jest bardzo I'm a big brother now, no nawet nie, nie znam autora, ona tak przypadkowo wylądowała u mnie tam po jakiejś ciotce.
Mhm, mhm.
To jest książeczka po angielsku, więc jakby ja nie wiem, czy mogę ją polecić, czy są inne, lepsze książeczki, nie wiem, bo to nie było tak, że to był wynik jakiegoś researchu.
Mhm.
Po prostu zobaczyłam ją, że mam ją po jakiej, w jakimś tam pudle od ciotki. Bardzo mi, bardzo mi się ona spodobała. Ta ciocia też mi ją wysłała właśnie z tego powodu, że, że ona ją sama znała i używała i jakby super, więc dziękuję bardzo.
Mhm.
I jak tylko to narzędzie wpadło w moje ręce, to po prostu od razu je użyłam, bo stwierdziłam, że to jest to, jest to, czego potrzebuję.
Mhm.
Bo tam jest napisane someone new is in our house, w sensie, że u, ktoś się pojawia, to będzie coś dziwnego, a i potem jest jak, jakby co to dziecko robi.
Mhm.
I że to baby, właśnie i tam jest napisane, że przede wszystkim to baby jest inne, czyli że baby nie może jeść lodów, nie może jeść pizzy, nie może jeść ice cream, w sensie no, apples and ice cream and pizza, że nie może jeszcze biegać, i, ale że dzieci za to lubią, jak się je tam przytula, lubią mieć ciszę i spokój i jakby jest tak troszeczkę jakby, co to jest to dziecko?
Mm. Aha. Mhm, mhm. Mhm.
Więc ja zawsze to jeszcze wywlekałam ten temat, czyli o, czyli co myślisz, że możemy być głośno przy takim dziecku? A on tak, nie, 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 trzeba być cicho, bo baby się boi z, tam z krzyków.
Mhm. Czy to wydało owoc, jak później się Stefan urodził?
Tak, tak, bo ja powiedziałam, widzisz, to jest to baby, my teraz też mamy baby, o zobacz, tam chłopczyk ma baby.
Dobra, a powiedz mi, jak było, jak przyszłaś ze szpitala?
Był taki, że on był zainteresowany, chciał zobaczyć, terrororo, ale nic jakiegoś nie, wy- nie zrobił.
Mhm.
Moja mama mi opowiadała, że jak ona przyszła ze szpitala i położyła to baby, to ja zaczęłam wrzucać mojej siostrze em, tak, zabawki i się dzielić, bo ona tam ją przygotowała.
Zabawki? Mm, o, so sweet.
Co było śmieszne, bo prawie ją zabiłam takimi te- tekturowymi książeczkami, ale chodzi o to, że on nie zrobił nic takiego jakiegoś super, ale był bardzo zainteresowany i tak jakby pomagał mi.
Mhm, mhm.
I ja, tam ta cała książka jest, e, taka narracja jest, że I'm a big brother now, czyli jakby baby się pojawiło, ale ta książka jest dalej skupiona na tym dziecku.
Tak. Mhm.
Czyli, że ono jest, ono teraz też nową rolę, nowe rzeczy, ono teraz będzie pokazywało.
Mhm. Mhm.
I to mi się bardzo podobało, że to troszkę niweluje ten taki naturalne zjawisko, czyli no wszyscy się skupiamy teraz na baby.
Mhm. Mhm, mhm.
Bo ja się teraz skupiłam na Antku, że zobacz, wow, you're a big brother, so you can help me, coś tam, coś tam, no nie? W sensie, że yy, i tak to poszło i, i wiecie co, ja też nie wiem, na ile po prostu tak się wydarzyło, bo mam takie dziecko, które nie miało problemów z zazdrością.
Mhm. To spoko. Mhm. Mhm. Mhm.
Może, może, może było okej. Oczywiście były takie szajbki, były tam wypadki różne.
Mhm. Zaraz możesz powiedzieć, jak Antek zareagował na trzecie dziecko, yy, ale to zaraz. U nas było tak, że u nas jest Rok i trzy miesiące różnicy między Michałem a Euniką, więc to jest mało.
Mhm.
Ona miała, ona czaiła, ale nie werbalizowała jeszcze nic, bo nie umiała mówić, więc ona tak wyczuwała tylko klimat tego, ale pierwsze co zrobiliśmy to, chcieliśmy, żeby ona spała w swoim pokoju, a nie żebyśmy spali z dwójką w jednym, więc zanim się pojawił Michał, dwa miesiące wcześniej, zupełnie oderwany od jego porodu, przerzuciliśmy ją do drugiego pokoju, bo to był jakby proces tego, żeby ona się przystosowała, ale żeby sobie nie skojarzyła tego, że aha, dobra, wywalamy ją z, z, z naszej sypialni, bo on jest teraz, wiecie, zamieniliśmy sobie na lepsze dziecko.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Więc mówiłam jej, oczywiście brzuch rośnie, więc też jej mówiłam i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
O ile m- można nastawić jakoś ro, rok i trzymiesięczną dziewczynkę na coś. I rzeczywiście był, była okejka z, z jej strony, nie?
Mhm. Mhm.
Że, że, że było okej.
Mhm.
Później był śmieszny moment, jak właśnie Dzidzia przyszła, ona umiała mówić baby chyba wtedy, albo jakieś coś o, około tego, więc jak Dzidzia weszła w foteliku, to ona pokazywała i baby, i coś, i była taka, i kucała, i tak się patrzyła na niego, i takie, wiecie, za, czy zainteresowanie, ale po jakiejś pół godzinie czy coś, ona zrobiła bye bye, że już możesz iść, było bardzo fajnie, dzięki za twoją wizytę.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
I wtedy jej powiedziałam, no nie, on zostaje, to jest twój właśnie brat.
Mhm.
I też była ta narracja tego, że to jest twój brat, he's gonna be your best friend, you're gonna play together i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm. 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 Mhm.
Więc przez cały czas, um, szczególnie na początku, to pierwsze dziecko potrzebuje wiedzieć, że jego pozycja nie jest zagrożona, że, że to nie jest zamiana dzieci na lepsze, że to nie jest teraz to się cicho, bo dziecko płacze, nic z tych rzeczy.
Mhm.
I też ja starałam się spędzać jak najwięcej czasu z Euniką, więc kiedy mały Michał spał i Eunika zajmowała się sobą, ja miałam wybór albo iść i sprzątać i ogarniać jak najwięcej rzeczy się da, żeby błyszczało, albo poświęcić jej czas jeden do jeden, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo i tak Michał był miłym dzieckiem, bo on leżał i, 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 i leżał, więc on nie, nie robił bardzo dużo problemu, ale wciąż, zawsze, zawsze masz tak, że musisz coś tu i obok niego to, i tu, a tu przerzucić coś, więc jeżeli tylko miałam tą...
Mhm. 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 I karmisz też go dużo.
I karmię go też, i, i w ogóle, więc, um, więc musiałam zorganizować jakoś taki czas, żeby, żeby nasza relacja z Euniką, żeby ona wciąż ten zbiorniczek tej bliskości miała wciąż jakby napełniony, nie?
Mhm. Mhm. No ja się właśnie starałam, żeby ten czas, kiedy ja karmię, zagospodarować też jakoś Antkowi, w sensie rozmawiać z nim wtedy, poprosiłam, czy przynieść jakąś książeczkę, to mu przeczytam.
Mhm. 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 Mhm.
Jakby, żeby też nie było tak, że mama się non-stop przytula z tym baby, a ja tutaj coś tam.
Mhm. No tego się przytulałam też z Euniką, o ile jeszcze chciała.
Więc yy, tak, tak.
Ja, jeśli chodzi o karmienie, ze względu na to, że było, była mała różnica wieku, a w, po dwóch tygodniach, jak moja mama czy tam moja teściowa też wyjechały, no to musisz sama ogarniać rzeczywistość, nie?
Mhm.
I na karmienie schodzi te dziesięć piętnaście minut i no, na przykład.
Mhm. Tam ja bym powiedziała czterdzieści na początku.
E, I też, e, więc ja na przykład robiłam coś takiego, że jej dawałam też picie. Jeżeli on pił teraz cycusia i wszystko jej, w sensie, i wszystko, jestem też za tłumaczeniem wszystkiego.
Mhm. Mhm.
Tłumaczeniem jak dorosłemu trochę, ale tłumaczeniem wszystkiego, żeby ona wiedziała, co się dzieje.
Mhm.
Dawałam jej butelkę z wodą, chcesz się z nami położyć? No to chodź.
I ona tam leżała, piła, jak skończyła, to do niej gadałam i miałam też czas, żeby, żeby nie robić tutaj, nie tylko on, to drugie dziecko musi mieć jakieś zajęcie.
Mhm, mhm. I musi też być, czuć się zaproszone do tego.
Tak.
Ja na przykład pamiętam, trochę już odpowiadałam w innym odcinku a propos wywoływania porodu i a propos mojego pomysłu na to, żeby może Antek mi wywołał poród, coś tam, to było crazy, ale <laughs> myślę, że ma taki side effect, fajny skutek uboczny, dobry, że rzeczywiście ja powiedziałam mu, słuchaj, tutaj będzie taka sytuacja, że tam mi się robi mleko dla tego baby, co wychodzi niedługo.
Mhm. Mm. Mhm.
I oprócz tego, że może, może byś chciał spróbować, <laughs> to jeszcze na dodatek, że on będzie tutaj pił, bo on nie może nic innego.
Oh my gosh.
Ty możesz ice cream, ty możesz pizzę, ty możesz apple, zobacz, widzisz, tak jak w tej książeczce.
Mhm.
A on tylko to mleko, wyobrażasz sobie?
Mhm.
<laughs> I on tak, o, szkoda, będzie kiedyś mógł, w sensie, że jakby od początku mu zapowiadałam, co się będzie działo i tak samo też z pokojem.
Mhm.
Też zrobiliśmy pokój wcześniej, co oznaczało, że Antek z takiego um, łóżeczka babiaczkowego, tylko że z niskim, nisko tu, przenosi się do takiego otwartego łóżka.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to było też, że on już jest duży, więc on może, a to łóżko jest dla babiaków. Co tak troszeczkę zawsze jakby umniejszałam trochę tym dzieciom, w sensie, no one no nie mogą, no.
Mhm. No tak, no nie mogę. Ty już możesz, bo ty już jesteś duży, wow, super.
Ty możesz, a one nie.
No, to jest duża kwestia, to jest kwestia narracji.
Mm. Mm?
Te, tego jakby opisywania rzeczywistości w taki sposób, żeby to starsze dziecko zrozumiało, co się dzieje. No i też jaka jest jego rola w tym i, i, i tego, że...
Mhm.
I też jakby to też było taki trochę upgrade dla tego starszego, że, że to nie jest źle, że my mamy, że teraz ty odchodzisz w, odstaw, w odstawkę, czy tam, jak to się nazywa, na bok, whatever, tylko że ty już teraz jesteś upgrade'owany, nie?
Mhm. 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 Mm, tak, że to jest awans. Mhm.
Że to jest awans.
Mhm.
No więc to było, to było jakieś takie, co nie?
Mhm. To ja też poszłam w taką narrację awansu, aczkolwiek też podejrzewam, że jest taki scenariusz, gdzie mamy idą w tą narrację, mhm.
No.
robią wszystko i nawet więcej, a i tak jest, pojawia się zazdrość, bicie, szczypanie, cuda, cuda.
I jest ciężko. No. No.
No więc możliwe, że też, że tak po prostu nam się udało, wiesz.
Je... Tak. No, no, dokładnie. No i później ja jestem też za modelowaniem zachowania, nie? Typu, że dziecko starsze bardzo możliwe, że będzie chciało sprawdzić, co się stanie, jak zrobi tak.
Mhm.
Nie? A co się stanie, jak zrobię tak? A co się stanie, jak zrobię... Więc najlepiej jest po prostu wymodelować to zachowanie i mówić, chcesz dotknąć? To chodź, dotykamy tutaj.
Mhm. Co możesz robić, nie?
I tutaj, dokładnie, i tutaj.
Ja też.
I nawet jeżeli tutaj maca bardzo blisko, ja nigdy nie, nie staram, ja starałam się nie reagować.
Mhm. Mhm.
Nie, bo, bo to jest nagle, że ono robi coś, co chce tylko sprawdzić i, i nagle jest ustawiony.
Ja też nie, nigdy. Mhm. Mhm. Ja tylko pamiętałam be gentle, w sensie przypominałam, pamiętaj, żeby być delikatnym, albo coś tam.
No, be gentle, aha. No i, i właśnie takie być tego, jakby ja starałam się zrobić coś, coś takiego, że Eunika ma dostęp do tego dziecka.
Mhm. Mhm.
To nie jest tak, że Teraz to jest nowy dzidziuś, nie dotykaj, nie chodź, nie, nie kaszlnij na niego, nic ci nie, nie może, nie może, nie może.
Mhm.
Tylko właśnie uczyłam ją jak, nie? A tak, a tak, dała mi podtrzymać, dała mi coś tam.
Mhm. Mhm.
No więc ona się czuła taka zaangażowana.
Antek ze mną też zmieniał pampersy, w sensie, że przynosił sobie ten step stool taki do, do, co do wanny myje ręce, przynosił, tak, i przewijaliśmy razem, no bo trzeba my teraz dorośli <laughs> zajmujemy się tym małym dzieckiem.
Tak? O, tak, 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 tak. Podawał chusteczki. Mhm. Ciężkie życie, nie, Antek?
No, tak, tak.
No więc to są jakieś takie nasze, nasze wspominki, bo ja już ja mam jak przez mgłę czasami to pamiętam, tego jak to, jak to wyglądało.
A teraz będzie nowa historia moja, więc po, może wam zupgrade'uję.
No. Na, na sam koniec proszę powiedz, jak Antek zareagował na, na trzecie, na trzecie dziecko dzidziusia.
Nie, nie spodziewajcie się, bo to nie jest jakaś nie wiadomo jaka historia. Zareagował po prostu zupełnie inaczej niż ja się spodziewałam. W sensie zupełnie, że zareagował.
Bo myślałeś, że zareaguje tak. Pewnie jak na Stefana, czyli whatever.
Tak, czyli whatevs, bo ja jak on miał dwa lata, no to tam nie pamiętam nawet tego momentu, takiego jednego konkretnego. Już pamiętam takie rzeczy, że już się pytał, czy dziecko teraz śpi, co się dzieje i w ogóle tak jakby...
Mhm, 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 mhm. Mhm.
Ja to bardziej modelowałam niż on się pytał, w sensie wiecie o co chodzi, że mówił, o uwaga, aha.
Mhm, mhm.
Um, ale teraz, i teraz jako czterolatka potraktowałam to tak podobnie, tak już z rozpędu, że a jego tam nic nie, na razie nie będzie obchodziło za bardzo. Potem jak już będę musiała jechać i urodzić, to mu powiem jakby no, że taka sytuacja. A no jak, w sensie jak brzuch będzie już taki konkret.
Mhm.
No ale tak nam to wy- wyszło, że on jakoś to wywołał, wywołał temat, zapytał o coś, dlaczego ja to, czy coś tam. Um, on się też już od jakiegoś czasu pytał, czy ja mam baby in the belly.
Mm.
E, sam z siebie, więc to było ciekawe.
I to mówiłaś nie?
No nie, mówiłam, że nie mam. W sensie, bo jeszcze nie byłam w ciąży.
O.
W sensie za, przed moim zajściem w ciąży on się po prostu pytał o to parę razy.
Aha, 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 okej.
Ja mówię, no nie, no nie. Czekamy, aż mi Pan Bóg da baby in the belly, to the belly.
Mhm.
No więc, o, więc on to odbierał w taki sposób, że w pewnym momencie Pan Bóg może dać mamie baby i albo to się wydarzy, albo to się nie wydarzy.
Mm. Mhm.
I jak ja, jak powiedzieliśmy mu, tak zupełnie wiecie, gdzieś tam ogród, siedzimy u znajomych, on coś o coś zapytał, więc trzeba by mu odpowiedzieć już właśnie w tym kontekście, żeby to prawidłowo zrozumiał. I Adam tak porozumiewawczo na mnie, czy mam mu mówić. Ja mówię, jak chcesz, no możesz powiedzieć, nie, nie, nic nie oczekiwałam. I mówi, słuchaj, no właśnie nie możemy, bo mama ma baby in the belly i coś tam jeszcze tłumaczy. A on tak, naprawdę? Ale super! Dziękuję ci, Panie Boże, że dałeś mamie baby to the belly. I w ogóle tak się ucieszył. I no, super. Na dodatek jeszcze, tego ci nie powiedziałam, parę dni później Wychodzimy z wanny, oni tam wszystkie zabawki powrzucali i ja zawsze miałam takie, o widzicie chłopaki, teraz mama musi sprzątać to, te zabawki, coś tam, coś tam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że może nie wrzucajcie wszystkich, aha. I on y, wy, wyjmuje Stefana, wycieram go, on tam już wychodzi w piżamie, patrzę, odwracam się, a Antek wyzbierał wszystkie te zabawki, wrzucił do koszyka, bez żadnego mojego, on mówi, ja mówię, Antosiu, bardzo się cieszę, że te zabawki posprzątałeś.
Mhm.
A on mówi, no, bo nie chciałem, żebyś się męczyła, bo masz baby in the belly teraz. Więc to tak, o, cudownie, absolutnie mnie to zaskoczyło.
O.
Tego dnia, w którego się dowiedział, jeszcze się modliliśmy wieczorem i jeszcze mówił, Panie Boże, dzięki Ci, że mama ma baby. No, no niesamowity. Naprawdę przez jakiś czas, przy jakiejś każdej okazji to wspominał. Wszystkim mówił, w przedszkolu w ogóle ogłosił to. Jak ja przyszłam, to jest moja mama, a ona ma w brzuchu baby w ogóle. A te dzieci tak? Nie. Bo naprawdę tam nic jeszcze nie było widać.
<laughs> Bo nie miałaś jeszcze baby bump.
Ale on się bardzo cieszył. I chciałam powiedzieć jeszcze jedną rzecz fajną związaną z tym, której ci nie powiedziałam. A, zapomniałam znowu. Czekaj, czekaj, czekaj. Och, no chyba już nie. Boże mi się przypomni, będziesz po prostu prywatnie wiedziała.
Mhm. E, powiedzcie nam, czy wy macie jakieś haki, jak sobie ułatwić życie w tych pierwszych miesiącach, co, co robić ze starszym rodzeństwem, jak im to obwieścić, jak to przeprowadzić. Jeżeli macie jakieś pomysły, to piszcie w komentarzach, a my będziemy od was zgapiały. <laughs> e, a na dzisiaj to tyle. Lajki, subskrypcje, komentarze, szery oraz Patronite.
Patronite.
Ale dziwny interwał. Dobra.
Mhm.
Bye!